Siemaneczko, dzisiaj ratujemy z opresji kolejny kocioł, tym razem Buderus, wymieniony w zeszłym roku, instalacja 30-letnia po śmieciuchu, oczywiście nie wypłukana, dlatego tu jestem, będziemy go ratować, aby mógł służyć klientowi na długie lata. I pokrótce, jak to zwykle, pokażę Wam, jak to u mnie wygląda i końcowe efekty. Jak widzicie, sobie już tutaj szykuję graty. Wężel sobie podłączam, pompa jest. Tu już mam zestaw podłączony. O tyle tu dobrze, że są zawory spustowe, więc można sobie na czas płukania odciąć kocioł i na samym końcu go sobie wypłuczę. A można płukać przez to instalację, dlatego to plus dla tego wykonawcy, choć minus za to, że nie wypłukał tego kociołka, tylko dopiero przy serwisie powiedział, że trzeba, bo długo nie pochodzi. No to niestety, niestety, a nie, to nie, on powiedział tylko serwisant. No niestety, dobra, taka Polska. Okej, przyszedł czas na sprawdzenie filtra. Dzisiejsza instalacja nie będzie bardzo pokazowa, bo tutaj jest tylko 5 grzejników. Większość to są rury. Jest tylko 5 grzejników jednopłytowych, kociołek. Ale tu mamy już za sobą ponad 2 godziny płukania. I oto co nas zostało w niej. A jak wiadomo, to jeszcze nie koniec. To dopiero początek. Tak więc czyszczę go i lecimy dalej z tematem, bo dzień dzisiaj jest krótki. Ok, przed nami kolejne czyszczenie filtra po kilku godzinach. Tym razem na... Znaczy chyba 2 godziny kolejne minęły. Tym razem już na odwróconym układzie, znaczy odwróconym przepływie. Co my tu mamy? Syf jakich mało. O, tutaj mamy winowajców, co zawsze zatykają zawory. To jest właśnie to, co jest najgorsze. Bo ten drobnica, jakiś szlam przepłynie, a to nam zawory blokuje. Dobra, ja się biorę za czyszczenie i płuczemy dalej. Dzisiejsze zlecenie dobiega końca. Kończymy rezultat dzisiejszy z trzema takimi bagnetami. Mała instalacja była, ale to jest naprawdę dużo. Jak na taką malutką instalację, że 5 grzejników i parę metrów rury. No to, że tak powiem, było co zbierać. Kocioł Buderus na pewno będzie teraz służył długo. Przede wszystkim nie będzie się zapychał ten filterek, co tutaj jest. On jest malutki. Dobrze, że go dali. Tylko szkoda, że taki malutki, no. Tak więc ja dzisiaj się kończę. Żegnam się z wami. A wy jak potrzebujecie zadbać o swoją instalację, to wiecie, gdzie mnie szukać. Cześć!